Państwa ponownie powitać na naszej platformie internetowej Telewizja ONIBO T V. Zapraszam do obejrzenia kolejnego filmu z naszej serii. Informuję również, iż na naszej platformie możecie Państwo zapoznać się z wieloma naszymi instruktażowymi filmami. Oglądając je możecie znaleźć dużo ciekawych i przydatnych tematów, które ułatwią Wam codzienne funkcjonowanie oraz pozwolą zaoszczędzić dużo czasu, a także pieniędzy. Pamiętajcie, że wiele spraw możecie załatwić przez internet, nie ryzykując przy tym zakażeniem wirusem. A więc zapraszam do obejrzenia filmu. Witajcie! Dzisiaj pokażę Wam, jak zalogować się do konta Facebook na Waszym komputerze. Zapraszam. Zacznijmy więc od przejścia do strony facebook kropka com. W górnej części ekranu znajdziesz pole e-mail lub numer telefonu. Wprowadź jedną z tych informacji. Następnie w polu hasło wprowadź hasło dostępu do Twojego konta Facebook. Po wpisaniu danych kliknij opcję Zaloguj się, aby zalogować się do wskazanego konta na portalu Facebook. Pamiętaj, że logowanie do konta Facebook wymaga podania loginu i hasła. Jeśli nie znasz hasła dostępu lub chcesz je zaktualizować, możesz zrobić to w przeglądarce internetowej lub aplikacji. Dziękujemy za skorzystanie z naszego portalu Telewizja ONIBO T V. Mamy nadzieję, że za pomocą naszego filmu udało Wam się rozwiązać sprawę, która stanowiła problem, a jednocześnie pomogliśmy Państwu zaoszczędzić czas i uniknąć stresu. Pamiętaj, iż w telewizji ONIBO T V zawartych jest wiele innych ciekawych i interesujących instruktażowych filmów, które pomagają w rozwiązaniu codziennych problemów, jakie napotykamy podczas załatwiania spraw urzędowych czy też prywatnych. Nie trać czasu, załatwiaj swoje sprawy przez internet razem z naszą telewizją O T T. Jeśli nie możesz znaleźć jakiegoś filmu, który mógłby rozwiązać jakiś problem, wejdź w zakładkę Kontakt na naszej platformie i napisz nam, jak moglibyśmy Ci pomóc i zaproponuj temat, który Twoim zdaniem powinniśmy omówić w naszych instruktażowych filmikach. Z chęcią pomożemy i będziemy starać się na bieżąco rozwijać naszą platformę o tematy, które sugerujecie. Pamiętajcie, że zawsze jest lepiej wiedzieć więcej niż mniej. Pozdrawiamy i zapraszamy do pozostałych filmów. Do zobaczenia! Dziękujemy za skorzystanie z naszego portalu Telewizja ONIBO T V. Mamy nadzieję, że za pomocą naszego filmu udało Wam się rozwiązać sprawę, która stanowiła problem, a jednocześnie pomogliśmy Państwu zaoszczędzić czas i uniknąć stresu. Pamiętaj, iż w telewizji ONIBO T V zawartych jest wiele innych ciekawych i interesujących instruktażowych filmów, które pomagają w rozwiązaniu codziennych problemów, jakie napotykamy podczas załatwiania spraw urzędowych czy też prywatnych. Nie trać czasu, załatwiaj swoje sprawy przez internet razem z naszą telewizją O T T.
Jeśli nie możesz znaleźć jakiegoś filmu, który mógłby rozwiązać jakiś problem, wejdź w zakładkę Kontakt na naszej platformie i napisz nam, jak moglibyśmy Ci pomóc i zaproponuj temat, który Twoim zdaniem powinniśmy omówić w naszych instruktażowych filmikach. Z chęcią pomożemy i będziemy starać się na bieżąco rozwijać naszą platformę o tematy, które sugerujecie. Pamiętajcie, że zawsze jest lepiej wiedzieć więcej niż mniej. Pozdrawiamy i zapraszamy do pozostałych filmów. Do zobaczenia!